Elo, jestem Dawid, a dzisiaj nagrywam film, w którym wam pokażę mój zjazd spod przedszkola do domu. Tam trochę już jechałem. Tu jest mój zarąbisty downhill. Tu jest sklep, jestem oczywiście pod groszkiem. No i dobra. E, subskrybujcie kanał e, ixeon yt X Nadix. Sorry za hałasy, ale autobus jechał. Dobra. Będę jechał dalej. Włączam sobie cięcie. Widzimy się, gdy już będę pod przedszkolem albo pod kościołem, jeszcze nie wiem. Pod kościołem, dobra. No już jesteśmy pod kościołem. Będę jechał dalej, jeszcze mi mało zostało. Tu mamy taką dużą ulicę. Mało mi zostało. To będzie krótki film. Jadę dalej. Jeszcze przed cięciem wam powiem szybko, że to będzie, że przy okazji będę wyjeżdżał tamtędy, a nie tędy. Tamtędy jest lepiej, ale chyba będę zjeżdżał tędy, bo tu są takie wyrwy. Takie małe, ale jakieś są. I cięcie i widzimy się, gdy już będę pod całym przedszkolem. Dojechałem pod przedszkole. Jest zarąbiście. Będę teraz właśnie zjeżdżał. Pojedziemy sobie tam. Dobra. Ja tu wkładam. Jedziemy. Zjazd będzie szybki, od razu wam mówię. Tylko w jednym momencie ta, tak trochę wolno będę jechał, bo mi się tam nie chce zawsze pedałować. Jedziemy. Tu, tu będziemy jechać dosyć wolniej, bo będę sobie przez drogę uliczkę przejeżdżał. Jedzie jakiś Fiat stary. Tu nie, dajmy przejechać. Audi jeszcze jakieś jedzie. Dobra, przejeżdżamy, ja was dobrze stawiam. Możemy jechać. Sorry, ale manetkę zmieniałem.
Dobra. Wjeżdżamy albo schodami. Dobra, będzie lepiej tędy. Chciałem zjechać na ulicę. Tu już będzie fajnie. Ktoś mi tam mówi. Właśnie sobie jadę. Jeździć. Fajnie się jeździ strasznie. Zarąbiście. Dobra, wjeżdżam. Dobra, mamy tak. Tu. Tak, pięknie. Tu się będziemy zatrzymywać. Tu na tym tu wjeździe. O. Trochę hamulce drom. Dobra. Jedziemy pode mnie. I będzie w sumie koniec filmu. Dobra. Co prawda nie jesteśmy u mnie.